Marcin się wita z wami w nietypowych warunkach, z nietypowej miejscówki. To Marcinku na strychu.
Spoczko. Chcesz? Masz.
Czuję się jak Spiderman.
Mhm.
Puste to jest?
To jest czajnik.
No, mam.
Masz?
No.
Uważaj, bo jest pełen.
Dobra. To właśnie robimy trzynastego grudnia w piątek. Zdejmujemy wszystko ze strychu. Marcin popełnia zbrodnię. Zobaczcie. Czeka. Będziemy mieć dzisiaj na obiad, już pewnie widzicie, fish and chips, czyli znowu ryba z frytkami. Jak to koleżanka powiedziała w zeszłym tygodniu, Fishy Friday. I piątek trzynastego. <laughs> No, godzina dwudziesta pierwsza jest już późno. Pojechaliśmy pobrać ostatnie rzeczy, popakować ostatnie rzeczy z naszego mieszkania, byłego mieszkania. I teraz nie mamy ochoty gotować, naprawdę jesteśmy mega zmęczeni. Dodatkowo odporność też spada, więc fish and chips w piątek wieczorem wchodzi na ruszt. Dobrze, otwórzmy szybko kalendarz, zobaczmy. O, trzynastka rzuca się w oczy. Coś takiego. Zobaczmy, co dzisiaj Glam Shop przygotował. To jest bardzo leciutkie. Już patrzę. I co? O, ale miło. Kredka. I jest to kredka, która nazywa się... Zobaczmy. Jest to konturówka do ust. Idealna. Idealna konturówka do ust. No i kolor. Jest to bardzo ładny nudziak. Na pewno przetestuję. Super konturówki do ust z Glam Shopu jeszcze nie miałam, więc chętnie sprawdzę.
Cześć, witajcie w czternastym dniu Vlogmasa i jak już widzicie, jesteśmy u mnie w łazience. Stwierdziłam, że tak właśnie rozpoczniemy ten dzień, w sumie ja go kończę, a rozpoczniemy tego vloga, może tak powinnam powiedzieć. I dzisiaj zrobimy wspólnie demakijaż. Nie wiem, jak będzie mnie słychać, nie wiem, jak to nagranie wyjdzie, bo na pewno jest tutaj pogłos, ale mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać. Dodatkowo mam chrypę, <clears throat> bo troszkę się przeziębiłam, no niestety, ale pokażę Wam kosmetyki, jakie używam, jak robię demakijaż, co mi się sprawdza i co chcę Wam polecić, bo jest kilka takich perełek, które zaczęłam używać, do których jestem bardzo, bardzo zadowolona i stwierdziłam, że trochę kosmetyków w tym vlogmasie jak najbardziej powinno się znaleźć. Więc razem zmyjemy mój makijaż, to jest taki mój codzienny makijaż, make-up no make-up. Mam tylko podkład na twarzy, puder, korektor, troszkę różu, troszkę rozświetlacza, rzęsy, brwi, to wszystko naprawdę. I jestem w sumie już mam ponad, no, ponad jedenaście godzin ten makijaż na twarzy, więc teraz zrobimy szybki demakijaż. Pierwsze co robię, to zawsze, ym, zawsze, zawsze, zawsze muszę spiąć włosy, bo mnie za bardzo denerwują, więc dajcie mi chwilę. Włosy spięte, to przechodzimy do zmycia makijażu i pierwszym krokiem, jaki ja robię, to jest yy, płat kosmetyczny i płyn micelarny. Płyn micelarny mój ulubiony, ten, który już wielokrotnie Wam pokazywałam w denku, czyli Garnier e, Micellar Water z różową nakrętką. Jest najlepszy i najpierw zmywam oczy. Kiedy już zmyłam pierwszą warstwę makijażu z twarzy płynem micelarnym, to potem przechodzę do mycia twarzy wodą z żelem do twarzy i używam La Roche-Posay Effaclar i jest to naprawdę dobry żel, ale używam go tylko raz dziennie, wieczorem, bo jest mocno oczyszczający i też ściągający skórę, więc należy z nim uważać. Skóry suche myślę, że nie powinny po niego sięgnąć, sięgać, bo no jest troszeczkę wysuszający, dlatego ja go używam właśnie raz dziennie. Tutaj czterysta mililitrów, możecie zobaczyć, używam go już bardzo dużo i on też bardzo dobrze nadaje się do używania razem ze szczoteczką soniczną, czy to Clarisonic, czy Foreo Luna. Dzisiaj użyję tylko tego płynu micelarnego, płynu micelarnego, tego żelu i wody i potem nałożę sobie peeling enzymatyczny na twarz, więc dajcie mi chwilkę. Jeśli chodzi o wycieranie twarzy ręcznikiem, to nigdy tym ręcznikiem po tej twarzy nie trę, dlatego że jest to bardzo delikatna skóra i delikatnie tylko przekładam, przykładam go do twarzy i wtedy ta cała woda, to wszystko schodzi, to ładnie tę twarz można wysuszyć, nie trzeba wcale jej trzeć. Tak samo robię, jeśli chodzi o mycie włosów, też nie trę tych włosów ręcznikiem, więc to jest bardzo fajny tip. Tip, jeśli tego nie robicie, to zachęcam.
Teraz nakładam peeling na twarz i jeśli chodzi o peeling, to jest to mój ulubiony Tołpa, peeling trzy enzymy, papaina, bromelaina i keratynaza. I nałożę go na jakieś piętnaście minut i w tym czasie po prostu się wykąpię, bo nie lubię stać i nic nie robić. Zawsze staram się te wszystkie czynności łączyć ze sobą, żeby tracić jak najmniej czasu, a jak najwięcej w tym czasie móc osiągnąć. Jeśli chodzi o włosy, to je dzisiaj naolejuję, a jutro rano będę je myć, więc e, to zrobimy później. W ogóle powiem Wam, że zastanawiałam się, czy nagrać taki filmik i dzisiaj zdecydowałam się, że wlecimy we vloga troszeczkę pielęgnacji. Pokażę Wam, tym bardziej, że teraz mam lepsze warunki do nagrywania tego typu filmów. Słyszę, jak za oknem pada deszcz i to nie jest zbyt fajne. Patrzę sobie w wizjerek i całkiem, całkiem, całkiem dobrze się widzę. Czuję, że chrypka jest coraz gorsza, ale mam nadzieję, że mimo to mnie słyszycie i nie ma problemu. Naprawdę uwielbiam ten peeling. Ja już czuję, jak on delikatnie szczypie, ale zobaczycie, za jakieś piętnaście minut skóra będzie delikatnie zaczerwieniona, ale on jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Tak wygląda moja twarz po około piętnastu minutach. Jak możecie zobaczyć, jest ona delikatnie zaczerwieniona, ale nie jest wcale tak źle. Oczywiście widzicie mnie teraz po raz pierwszy chyba w szlafroku. E, są już chłodniejsze dni, więc szlafrok jak najbardziej się przyda. I co? Zmywam teraz peeling i zaczniemy nakładać pielęgnację. I też naolejuję włosy, a do tego celu użyję oleju od Anwen z mango do włosów średnioporowatych. Jeśli chodzi o pielęgnację ciała, skoro mamy całą wieczorną rutynę, to opowiem Wam o wszystkim. Jeśli chodzi o pielęgnację ciała, krem do stóp, jeden z moich ulubionych, Lirene. I on jest ultra zmiękczający, jest to krem maska do stóp z olejkiem herbacianym, trzydzieści procent, trzydzieści procent zawartości mocznika. I balsam do ciała, ostatnio zaczęłam używać, jest to balsam od Eveline, bardzo głośno o nim było i jest naprawdę świetny. Nazywa się Microbiome Protection, regenerujący balsam do ciała, chroni naturalny mikrobiom skóry. Jest on bardzo przyjemny, lekki, ale zostawia skórę naprawdę miękką i nawilżoną. Jestem z niego bardzo zadowolona, fajnie, że jest w pompce, już tyle go mniej więcej zużyłam, więc mogę Wam serdecznie polecić. Miałam jeszcze inny balsam z Eveline, ale nie był aż tak dobry jak ten. Ten jest o wiele, wiele lepszy. W czerwonym opakowaniu naprawdę jest świetny. Dobrze, to teraz przejdę do zmycia peelingu i nałożymy pielęgnację. No dobrze, troszkę Was okłamałam, bo przed pielęgnacją oczywiście umyję zęby. Tak, tak, przecież to jest nieodłączna część wieczornej rutyny. Szczoteczka Philips Sonicare, o niej pojawi się osobny film, moja recenzja i nadal jest jak najbardziej aktualna. Jestem bardzo zadowolona z tej szczoteczki i nie wyobrażam sobie mycia zębów inną szczoteczką, czy która nie byłaby soniczną. Naprawdę jest świetna. Jeśli nie mieliście szczoteczek sonicznych, to może warto się rozejrzeć. Wiem, że kosztują sporo, ale robią to, co mają robić. E, Myję zęby, umyję zęby i wtedy już nałożymy na pełną pielęgnację. Włosy naolejowane, ząbki umyte, więc możemy przejść do ostatniego etapu mojej pielęgnacji porannej, wieczornej, porannej? Wieczornej, wieczornej rutyny, czyli do nakładania serum, kremu i toniku. Zaczynamy oczywiście od toniku i tym razem Wam pokażę moją nowość, coś co zaczęłam dopiero testować dwa dni temu, więc za dużo Wam nie powiem. I jest to Natural Queen, tonik nawilżający z ekstraktem z kiełków pszenicy i ogórka. Pokazywałam Wam go w haulu zakupowym. On jest ze sprayem, z dozownikiem do spsikiwania. Tak to się nazywa chyba. Mam płatek, więc ja sobie troszeczkę go tutaj spsikuję i o tyle fajnie, fajne jest to, że naprawdę sporo tego płynu z tego sprayu wypada. On ma taki przyjemny, delikatnie ziołowy zapach i oczywiście przecieram całą twarz. Skóra jest tonizowana. Przejdźmy do kremu pod oczy. I tutaj niezmiennie używam The Ordinary na noc. Caffeine Solution pięć procent plus E G C G. Teraz już przejdziemy stricte do twarzy. I najpierw nakładam serum. I jest to serum, które przyszło do mnie niedawno. Pokazywałam je Wam na początku Vlogmasa z firmy Timeless. Jest to dwudziestoprocentowe, jest to serum z dwudziestoprocentową zawartością witaminy C, jest witamina E i kwas ferulowy, on chyba tak się nazywa. I muszę Wam powiedzieć, że po, wydaje mi się, że już ponad tydzień go testuję. Naprawdę w tydzień zauważyłam ogromną zmianę. Jestem po prostu zachwycona i mam nadzieję, że będzie tak dalej, bo ta skóra się uspokoiła i nie dość, że się uspokoiła, to ten koloryt się fajnie wyrównał. Ja go używam teraz na dzień i na noc. Podejrzewam, że z czasem go zacznę używać tylko na dzień albo tyl-, tylko na dzień, bo na noc zacznę używać inne serum, ale na razie chciałam tak zdziałać, zadziałać zdwojoną siłą, zadziałać zdwojoną siłą i naprawdę jest ogromna różnica. Skóra, koloryt skóry jest wyrównany, tak jak wspomniałam, ale te zaczerwienienia, te krostki też zaczynają um, blednąć. Naprawdę, kurczę, tutaj miałam o wiele więcej, miałam w ogóle taki wysyp ostatnio i byłam niezadowolona. Chyba Wam nawet narzekałam z tydzień temu, może dwa, no, wydaje mi się, że z tydzień temu na stan swojej skóry, a teraz w tydzień widzę ogromną zmianę, więc najpierw go wymieszam. On też jest w pompce. Nałożę sobie troszkę go na wierzch dłoni. Rozcieram go między dłońmi i nakładam na twarz.
Nigdy nie zapominam o szyi, go po prostu wklepuję. Wiecie, ja nie rozcieram aż tak bardzo, ale bardziej to wklepuję w twarz, żeby jak najszybciej i jak najlepiej się wchłonął. Naprawdę ogromna różnica po tygodniu. Więc spodziewajcie się recenzji. Potestuję go, podejrzewam, z kilka miesięcy. I coś Wam nagram, ale pierwsze wrażenie jest jak najbardziej pozytywne i ogromne, ogromne zaskoczenie. Już dawno nie miałam serum z witaminą C i nie sądziłam, że one są aż tak dobre. Oczywiście to jeszcze nie koniec, bo na serum należałoby nałożyć jakiś krem. Jeśli chodzi o wieczorną pielęgnację, to stawiam na coś nawilżającego. Jest to krem z E O C, Nafi, krem nawilżający na dzień, awokado i jojoba. Nawilża, odżywia, regeneruje. On się pojawił albo pojawił w moich ulubieńcach, więc czekajcie, bądź jeśli ten film już się pojawił, to tutaj wyjedzie Wam e, karta. Naprawdę muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z tego kremu. Świetnie nawilża tę skórę, odżywia ją i regeneruje. E, on ma taki żółtawy kolor, specyficzny zapach, który mi ogólnie nie przeszkadza. Jest w słoiczku. Ja go dokładnie tak na nakładam. Tak jak Wam teraz pokazuję. Więc widzicie, nie potrzeba go dużo, żeby nałożyć na całą twarz, a jest różnica. Nawilża na początku jesieni, tak w październiku, kiedy wróciliśmy tutaj do Anglii z urlopu, to zaczęłam mieć problem z tym, że skóra była przesuszona. Nie wiedziałam, co się dzieje. I tak walczyłam z tym przesuszeniem innymi kremami i potem przyszła do mnie paczka z Polski, przerzuciłam się na ten krem i skóra przestała się przesuszać. Więc polecam. Wydajny produkt, kosztuje około stu złotych albo osiemdziesiąt złotych za niego płaciłam, coś takiego, ale świetny skład, ma masło shea w składzie i nie spodziewałam się, że masło shea tak dobrze zagra z moją skórą, a tu proszę, jest, jest dobrze. To by było na tyle, jeśli chodzi o moją wieczorną pielęgnację twarzy. Teraz mogę iść spać, ale oczywiście nie idę spać, bo idę montować. Muszę troszkę popracować, posiedzieć przed laptopem i stwierdziłam, że wykąpię się wcześniej. Zrobię taki, zrobię taki troszeczkę me time, porozmawiam sobie z Wami i będę wieczorem pracować. Jest godzina około dwudziestej pierwszej, więc nie jest aż tak wcześnie, ale mam nadzieję, że te dwie trzy godzinki posiedzę jeszcze, coś zmontuję. No, zaraz otworzymy też kalendarz. Dajcie znać, jakie Wy kosmetyki używacie do pielęgnacji twarzy, co mi polecacie, czy używałyście jakikolwiek z tych kosmetyków, co Wam teraz pokazałam i czy może dzięki mnie Będziecie chciały wypróbować jakiś, koniecznie zostawcie komentarz. I zapomniałabym o bardzo ważnym punkcie mojej pielęgnacji. Balsam do ust. Jesienią, zimą usta są bardzo przesuszone. Na pewno się ze mną zgadzacie, że jest problem z tymi spierzchniętymi ustami. I ja teraz używam tego. I jest tu balsam pochodzący z firmy Okifys. Pierwsze słyszę, wydaje mi się, że to jest ogólnie amerykańska marka. Lip Repair. Balsam bez jakiegokolwiek zapachu dla ekstremalnie przesuszonych, popękanych ust. Jest to balsam w sztyfcie. Świetny, dostępny w Bootsie. Mogę Wam polecić, naprawdę jest fajny. Sprawdza się, a ja mam ogromny problem z ustami, a ten sprawia, że one są takie przyjemne, miękkie i nie są aż tak bardzo nieprzyjemnie spierzchnięte, bo z tym mam wielki problem, więc cieszę się, że na ten balsam trafiłam. Pomyślałam, że skoro już jesteśmy na górze, to otwórzmy od razu mój kalendarz adwentowy, który znajduje się w moim beauty roomie. Ja naprawdę muszę znaleźć jakieś fajne, fajną nazwę na to miejsce, na ten pokój. I dzisiaj jest czternasty, czternasty dzień grudnia. Czternastka, już ją widzę, jest tutaj. Zobaczmy, co znajduje się w pudełku. Mam pudełko? A dzisiaj pójdzie łatwo i sprawnie, widzę. U, co to jest, co to jest, co to jest, co to jest? Czy to błyszczyk? Nie, tak? Moment. Mhm. Chyba tak. Ekstra. Jeśli to jest błyszczyk, to super. Co to jest? Tak, glam błyszczyk do ust. Jaki to jest kolor? Nude Glam. Nude Glam. Sprawdźmy, zróbmy swatch szybciutko. I tak prezentuje się ten kolor nude. Powiem Wam, że wygląda prześlicznie. Mam nadzieję, że na moich ustach będzie się ładnie prezentował i podejrzewam, że wielu dziewczynom będzie pasował. Taki dzienny kolor na ustach. Ekstra. I muszę Wam jeszcze powiedzieć, że przepięknie, przepięknie pachnie wanilią. No, Glam Shop do tej pory kosmetyki są naprawdę super. Jestem pełna podziwu i naprawdę, naprawdę muszę Wam powiedzieć, cieszę się, że wybrałam akurat też ten kalendarz adwentowy i że tych z The Body Shop już nie było w sklepach i skusiłam się na coś naszego polskiego, bo do numerku czternastego jest sztosik. Moje stanowisko pracy jest gotowe, rozłożyłam się na wyspie, bo tutaj jest kawałek blatu, który nie został w jakikolwiek sposób jeszcze zagospodarowany, więc mogę tutaj pracować i pomyślałam, że może bym zrobiła sobie herbatkę, ale zobaczmy, co ma mi do zaoferowania kalendarz adwentowy. Czternastkę już widzę, jest tutaj. I zobaczmy, co takiego ciekawego dzisiaj w nim jest. To może jeszcze herbatkę sobie wypiję na wieczór. Do montażu byłoby jak znalazł, jeśli będzie tylko coś ciekawego. Ale co brzydko zrobiłam. A nie.
Ok, mamy to. Co tutaj mamy? French Style Vanilla Flavor Tea. Hmm. Całkiem ciekawe, więc może za chwilę sobie zaparzę. A zobaczymy, czy ja wszystko otworzyłam. Otworzyłam trzynastkę? Nie, trzynastki nie otworzyłam, a dwunastkę. Zobaczmy, co ukrywało się pod trzynastką. I w trzynastce mamy Peach Flavor Tea. Powiem wam, że dzisiaj spróbowałam tę herbatę z mango i była taka średnia. Ale kusi mnie ta waniliowa. Hmm. Skusiłam się na tę herbatkę i zrobiłam ją w tym moim zimowym kubeczku z liskiem z T K Maxa. Bardzo ładny, taki świąteczny, zimowy kubek. Od razu wprowadza fajny nastrój. Obok coś słodkiego, moje... Oj, trochę paruje. Moje największe uzależnienie, ptasie mleczko. Po prostu uwielbiam. No, nie ma lepszych słodyczy niż ptasie mleczko. Kto jest team ptasie mleczko? Oczywiście kciuk w górę. Najlepsze słodycze ever. O, i tutaj kadry z filmu, który właśnie się montuje, z vloga. Jak robię kawę. Teraz jest na kawę za późno, ale na herbatkę w sam raz. To no, życzcie mi powodzenia. Spędzę tutaj pewnie kilka ładnych godzin, bo mam troszkę rzeczy do nadrobienia, a internetu wciąż brak. Dobrze, kochani. Przyszłam się z wami pożegnać w tym vlogu. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jest już noc. Popracowałam. Jestem z siebie zadowolona. To był produktywny wieczór. I mam nadzieję, że będziecie mieli cudowny dzień. Trzymajcie się i do zobaczenia w moim kolejnym vlogu. Na razie. Pa!